Witam Was, moi drodzy, na moim kanale w kolejnym filmie. W tym odcinku zajmiemy się tematem, jak prawidłowo stosować środek, no, czyli katalizator spalin stosowany do czyszczenia pieca i kominów kom oraz kominków. W tym przypadku używamy SADPALu. No, także w tym, w tym odcinku jak prawidłowo go używać, jak ja go używam i jak jest to skuteczne. Tutaj mamy, jak widać na załączonym obrazku, rozpakowane świeżutkie nowe kilo proszku przygotowane. Yy, zaraz wam powiem, co nas, na, od czego zaczynamy. Na spód ja układam grube drzewo bukowe. Jak tutaj widać, jak kto co ma, yy, brykiet bukowy, drzewny i takie trochę drobniejsze yy, kostkę taką bukową, tak zwany odpad tartaczny. Także to będę układał na spodzie, po czym sypię węgiel, dodaję SADPALu, sypię węgiel, na wierzchu układam stosik, ponieważ palę metodą od góry, i wtedy rozpalam palenisko. Zaraz zademonstruję. Na razie pauzuję, uzupełnię yy, komorę załadowczą na spodzie yy, odrobiną drzewa.